Cześć moje drogie i moi drodzy, witam Was w kolejnej mikrorecenzji. Tym razem mam dla Was recenzję, właśnie to nie jest mikrorecenzja, mikrorecenzja jak zawsze jest na Instagramie, a dłuższa recenzja będzie na YouTubie. Mam dla Was książkę Karola Trammera pod tytułem Przestawienie zwrotnicy. I ta książka ma, rozumiem, podtytuł jeszcze Jak politycy bawią się koleją. Zapraszam na recenzję. Okej, zacząć należy oczywiście, że jest to od tego, że jest to recenzja sponsorowana od Krytyki Politycznej. Dostałem parę książek, które niniejszym recenzuję. W przeszłości mogliście zobaczyć książkę o misiach Baribalach. Jak wejdziecie na playlistę Wydawnictwo Krytyki Politycznej, to znajdziecie tą książkę. Recenzowałem ją rok temu. Teraz ją ponownie otrzymałem od Krytyki Politycznej jako taki bonus, no i podtrzymuję moją ocenę tejże książki. A ta książka natomiast została wydana również przez to samo wydawnictwo. Wszystko jest utrzymane w takim czerwonym kolorze. Mamy tu ładne zdjęcie autora. Mamy bardzo fajne, bardzo się cieszę, że coraz więcej wydawnictw do tego, do tego się skłania i to robi, czyli w środku mamy zdjęcia po prostu czarno-białe. Standardowo moja recenzja będzie składała się z trzech części. W pierwszej opowiadam wam bez spoilerów o tej książce, w drugiej mam dla was troszkę cytacików, w trzeciej natomiast ocenię tą książkę w skali od pięciu do dziesięciu na dziesięć i, i po prostu powiem, jakie są jej plusy i minusy, ale wszędzie będzie, nie będzie żadnych spoilerów, więc się tego nie obawiajcie. Książka zaczyna się od pokazania nam tutaj i tutaj naszego byłego już prezydenta Andrzeja Dudy z jego słynnym zdjęciem na dworcu, gdzie tam podpisał mm, jakiś dokument. Następnie można powiedzieć, że książka jest podzielona na masę drobnych rozdziałów, więc się łyka ją dość szybciutko. Rozdziały mają między tam dziesięć trzydzieści stron. Mm, opowiada zarówno o tym, jak PiS, jak i P O działały i z, w, zwią- w związku z koleją. Głównie się skupia tam na latach dwa tysiące dziesięć, powiedzmy dwa tysiące dwadzieścia cztery, pięć powiedzmy. Ma masę przypisów i indeks nazwisk, więc powiedzmy, powiedziałbym nawet, a nie, że powiedzmy, powiedziałbym, że jest przygotowana naprawdę profesjonalnie i to mi się bardzo podoba. No i myślę, że to tyle, co mogę opowiedzieć w pierwszej części. No mogę na sam koniec jeszcze powiedzieć, że, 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 że bardzo mi się podobało to, że książka ma bardzo spójną strukturę i nie czuć, że autor ma bias w stronę, czy to jest pro-PiS albo pro-P O. Bije po obu stronach równo. Jak czytałem książkę Kierownik, to czuć było, że autor jest z Onetu i że ma ten bias w stronę P O, że przepada za nimi bardziej. Przejdźmy do cytatów. Pierwszy cytat to de facto nie jest cytat, tylko bardzo mi zaimponowało właśnie, że jest taka cała okładka Gazety Wyborczej. Jest ona na tyle fajnie, na tyle fajnie tutaj zeskrinowana, wrzucona jako obrazek, że można po prostu rozczytać nawet te drobne szpa-, te drobne kolumny. Pierwsza strona Gazety Wyborczej, nazajutrz po uruchomieniu stacji pasażerskiej Włoszczowa Północ na centralnej magistrali kolejowej w październiku dwa tysiące szóstego roku. Drugi cytacik, jaki dla Was mam. Tablice z biało-czerwoną flagą i orłem ustawione przy nowych i wyremontowanych peronach w całej Polsce. Od przystanku Kraków-Piastów przy apartamentowcach na rozbudowującej się osie- części osiedla Mistrzejowice, po ukrytą między biebrzańskimi bagnami Puszczą Augustowską liczącą sześćdziesiąt dwóch mieszkańców wieś Balinka. Stały się namacalnym dowodem, że państwo pod rządami Prawa i Sprawiedliwości nie zapomina o nikim. Gdy więc po zmianie władzy odpowiedzialny za kolej wiceminister, bazując na niesprawdzonych danych, zasugerował, że budowanie przystanków w Patrzykowie było błędem i niepotrzebnym wydaniem pieniędzy, niejako potwierdził serwowaną przez Prawo i Sprawiedliwość propagandę, która głosiła, że tylko ta partia jest gwarantem realizowanych inwestycji, także w małych miejscowościach, podczas gdy Platforma Obywatelska skupia się na największych aglomeracjach. No dobra, no tutaj ta propaganda to może lekko taki bias wprowadziła, ale tego nie czuć było za dużo często. Za dużo często raz, często podczas czytania nie było takich wpadek, no bo powiedzmy sobie szczerze, że ta platforma, jakkolwiek ona się teraz nazywa, no to cały czas jest skupiona na tych miastach top five i ma w nosie Polskę powiatową, czy miasteczka, czy nawet miasta wojewódzkie spoza top five. No i trzeci cytat. Osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości przyniosło przestawienie zwrotnicy w kwestii mówienia o wsi, małych i średnich miastach, ale także o kolei, komunikacji zbiorowej i wykluczeniu transportowym. Kampania parlamentarna w dwudziestym trzecim roku pokazała, że partie opozycyjne, opozycyjne wobec PiS, przede wszystkim Lewica i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, nawet to zrozumiały, potem jednak szybko o złożonych obietnicach zapomniały, przez co obniżyły wiarygodność swoich kandydatów na urząd prezydenta. Wynik wyborów prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dowiódł, że ten, kto przełoży przez, przełożono, kto przełożono przez PiS zwrotnicę próbuje przestawić lub ją ignoruje, przegrywa. Także bardzo mądrze pan na koniec napisał. No i przejdźmy do mojej oceny tejże książki i mm, tego, na ile w skali od pięciu do dziesięciu na dziesięć ją oceniam.
No to muszę wam powiedzieć, że <laughs> zacznijmy może od tego, że ta książka jest taką typową z gatunku tych mój stary to, cytując oczywiście znaną nam wszystkim pastę, mój stary to maniak kolejnictwa, bo wydaje mi się, że jest skierowana przeciw, bo jest skierowana przede wszystkim do osób, które się tą koleją pasjonują i starają się po prostu nam, nam nas tą pasją zarazić. Ale no niestety, jeżeli, jeżeli jesteście tak jak ja, tak średnio into kolej, to czasami mogą być takie momenty w tejże książce, kiedy macie wrażenie, że po prostu to nie jest dla was do końca, bo z jednej, na jedną nóżkę musicie być zafascynowani koleją, chociaż trochę zainteresowani, a na drugą nóżkę musicie być bardzo, bardzo zaangażowani w tą polską politykę, w te przepychanki tych śmiesznych dwóch plemion, czyli PiS i P O. Także no, to jest jakby, jakby nasz pierwszy kłopot z tą książką, który występuje. Ale myślę, że to jest zasadniczo jedyny kłopot, no bo plusem jest właśnie masa przypisów, bardzo fajne, krótkie rozdziały, takie sensowne, czujesz po prostu, że łyknąłeś jakąś nową wiedzę. Przede wszystkim te oczywiście czarno-białe obrazki po drodze. No i po prostu oczywiście sama korekta, sama redakcja. Wydaje mi się, że tutaj też odgrywają, to są już profesjonaliści, którzy naprawdę fajną, fajnie tutaj to wszystko robią. No i na zakończenie myślę, że bardzo ładnie wizualnie cała książka się prezentuje, czerwona i biała. Czerwień taki klimat powiedzmy robotniczy, lewicowy, a biel może nam się kojarzyć z naszym, z naszym krajem. Tutaj macie, jak widzicie, że krytyka polityczna wspiera Ukrainę i Palestynę. O tym opowiem już na koniec, bo ode mnie dla tej książki leci solidne osiem na dziesięć. Całkiem wam ją polecam. Sięgnijcie, link będzie w opisie, gdzie można ją kupić. I to już wszystko. Dzięki. Cześć. I to już wszystko, moje drogie i moi drodzy. Zachęcam was do lajkowania, subskrybowania, udostępniania i komentowania. Jeśli poczekacie jeszcze chwilę, dowiecie się coś niecoś o mojej współpracy z Marfish Studiem Marka Malmana. A teraz korzystając, że tutaj jesteście, no to myślę, że opowiem wam szybko, zasłaniając swoją gębę. Sekundkę, jak to rozegrać. Pyk, o. Proszę bardzo. Opowiem wam coś niecoś o mojej akcji, akcji, którą możecie sprawdzić na skrajnie skończony kropka p l, pisane wszystko razem. Tutaj mamy naszą stronkę. Tu jest, są, będą propozycje akcji charytatywnych, tu będzie się pojawiała pula nagród, tutaj mamy ranking zaproszeń na akcje, bo wy możecie po prostu zaprosić um, różne osoby na akcje poprzez to, że przyjdą one w wybranych postach na Instagramie i was oznaczą, i osoby z największą ilością do siedemnastego grudnia tych rankingu, w tym rankingu, co będą najczęściej występowały, no to wygrywają gwarantowane pięć zestawów po dwie książki, znaczy każda osoba wygrywa zestaw dwóch książek, pięć osób wygrywa. Oprócz tego tu będzie zaraz regulamin akcji charytatywnej, tutaj będzie się co, co o godzinie dziewiętnastej każdego dnia od pierwszego grudnia do siedemnastego zmieniał, zmieniała informacja o liczbie przesłanych opowiadań. Tu możecie dowiedzieć się sporo o tej akcji. I jest lewa i prawa noga całej akcji. Lewa noga to jest rzecz charytatywna, jak widzicie, podobnie jak krytyka polityczna, która wspiera Ukrainę i Palestynę, to my będziemy wspierać trzy akcje charytatywne w Polsce i jedną na, w Palestynie i jedną w Ukrainie. I to będzie wspieranie niezależnie od tej akcji z książkowej, a prawa noga to jest oddajmy cesarzowi. Czyli z jednej strony wypiszecie króciutkie opowiadanie cztery tysiące znaków ze spacjami bez używania A I i następnie w grudniu i w styczniu możecie odebrać właśnie różne nagrody od wydawnictwa. Wygrywać będzie pięćdziesiąt opowiadań z dwustu napisanych, więc jest duża szansa, że można wygrać. A potem w lutym powstanie e-book, który będzie za darmo do pobrania. Będziecie mogli go sobie w domu wydrukować i pokazać właśnie komuś, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, żeby was zobaczyć na papierze. Tutaj jest też oczywiście mój Instagram i tutaj też oczywiście o całej akcji w tych przypiętych postach opowiadam. Więc zapraszam was serdecznie. Tutaj był, myślę, pierwszy film. Wkrótce to się stanie takim segmentem na początku, gdzie będę poniżej minuty o tym opowiadał. I to już wszystko. Dzięki. Cześć. Pa, pa. Cześć. Witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym, mm, ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z dziesięciu procent ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfisz, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje mm, recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe cztery minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfisz. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfisz, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Taka, takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także tutaj sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też e, człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu.
Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na, księg- na stronach Księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem, już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza. Jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale, kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów, książki, które czytam. Zapraszam gorąco na stronę Księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.